Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all. Jingle bells, jingle.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i mamy dzisiaj dzień ósmy vlogmasa. Powiem Wam, mega ciężko się wstawało. Praktycznie całą noc nie spałam, bo to było na zasadzie, że wiecie, niby spałam, ale co 15-20 minut się budziłam. Także byłam, nie będę tam szła. Co 15-20 minut się budziłam. Cały czas mój mózg pracował. Ja nigdy nie mogę, niby wstaję wypoczęta, ale wiem, że jestem zmęczona. Zresztą zobaczcie, tutaj widać. No bo się co chwilę budziłam i tak naprawdę nie wyspałam się porządnie. Wolałabym spać 3 bite godziny tylko, ale chociaż pod rząd niż niby tam 5 godzin, ale takie przerwane. Także nie wiem, jak dam radę. Piję właśnie Red Bulla, ale ciężko jest. Płakać mi się centralnie chce. Nienawidzę tych dwunastek, nienawidzę, po prostu nienawidzę. Ale dobra, przestanę już narzekać, bo nie chcę się nastawiać negatywnie w pierwszy dzień. Mam ten sweterek ubrany, widzicie, on jest za duży na mnie, bo to jest jednak Elka, ale znowu w rękach jest całkiem spoko. Mega cieplutki, także fajnie, cieszę się. I co? Pomalowałam się tą paletką NYXa. Zobaczymy, jak się będzie trzymać. I co? Widzimy się już wieczorem za jakieś 14 godzin na otwieraniu kalendarza. A ja spadam, jest piąta godzina, trzeba wszystko szykować. Hej, ja już jestem po pracy, słuchajcie, jest godzina 19:15. Oczywiście pierwsze, co robię, to siadam i dla Was nagrywam. Powiem Wam, jakoś zleciało dzisiaj. Obżarłam się dzisiaj słodyczami, nie będę kłamać. Kolega w pracy miał urodziny i tak te cukierek jeden, drugi, trzeci, potem jeszcze Andrzej mi przyniósł babeczkę. Także masakra, ale chociaż michaszków nie naruszyliśmy jeszcze. Postaram się być grzeczniejsza, ale jest tak ciężko, słuchajcie, jest tak ciężko. W ogóle znowu jutro trzeba wstać o 4:30 i mam plan taki, że jak tylko zdążę, skończę do Was z Wami, jak skończę dla Was nagrywać, zmyję makijaż, umyję się, nałożę sobie maseczkę na twarz i obejrzę Wasze vlogmasy i jeden serial i mam nadzieję, że pójdę troszeczkę wcześniej dzisiaj spać. Chciałam Wam tylko o dwóch rzeczach powiedzieć. Pierwszą to jest maska, którą użyłam wczoraj z firmy Images i jest to maska Bubble Facial Mask. Ona była za 50 pensów z AliExpress. Powiem Wam tak, maska ogólnie była spoko, <laughs> tylko problem był taki, że nie było żadnych bubble. Po prostu żadnych. Pierwszy raz spotkałam się z maską Bubble Mask bez bubbles, ale efekt miała bardzo fajny, skóra była bardzo fajnie nawilżona, także jeżeli komuś nie przeszkadza to, że nie ma ona tej piany, to ją mogę polecić za 50 pensów. Także naprawdę spoko. Ja Wam wrzucę link do tej maski poniżej i mogę ją Wam naprawdę polecić, bo efekty są całkiem fajne. I jeszcze jedna rzecz, której zapomniałam Wam powiedzieć, którą kupiłam na AliExpress, to jest opakowanie na wino i przyszło. Zobaczcie, ona była chyba za funt 50, mam tu właśnie moje wino. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Ma tutaj chusteczkę normalnie, chusteczkę, wstążeczkę i tu jest renifer. Oczywiście były różne wzory. Uważam, że mega fajnie to wygląda i na stole świątecznym na przykład lepiej wygląda takie coś niż butelka jakiegoś wina. Przynajmniej mnie się to mega podoba. Kolejną rzeczą, którą chciałam Wam powiedzieć, zanim przejdę do otwierania kalendarzy, to jest, że po raz kolejny zmieniłam punkty, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy. Jak pamiętacie, wczoraj dałam 4 punkty za 4, 0 punktów za lakier do paznokci, ale daję mu jednak 5. A czemu 5? Bo stwierdziłam, że te paznokcie, które mam w tym momencie, są trochę nudne już, bo mam je 3 tygodnie, a aż 4 tygodnie teraz czekam, zanim pójdę do kosmetyczki, żeby z terminem na święta były. I miałam taki jasny kolor. I wiecie co wzięłam? Wzięłam i sobie pomalowałam. I zobaczcie, jakie są fajne, świecące. Kolor świetny. Malowało się mega fajnie. Jedna warstwa i już były naprawdę pięknie pomalowane paznokcie. Szorowałam wczoraj talerze, patelnie, wszystko i ten lakier nie odpryska. Mega szybko wysechł, naprawdę, naprawdę fajny. Także przyda mi się, pomaluję sobie też paznokcie u stóp i myślę, że całkiem fajnie. Ale już nie przedłużajmy, zabierajmy się za kalendarze. Zaczniemy sobie od Harry'ego Pottera. Bransoletka wygląda coraz fajniej. Tutaj jest numerek 8. Jak będzie tego trochę więcej, może na weekendzie Wam pokażę, jak będzie po prostu już tak lepiej wyglądać. W numerku 8 mamy tarczę Slytherina. Patrzcie się, znowu walnęłam, ale tym razem. Ale ładne one są. Widzicie, ta tarcza Slytherina, bardzo fajna. Fajnie te charmsy wyglądają. Także kolejna rzecz do mojej brązetki. Tym razem postaram się jej nie wyrzucić. W ogóle słuchajcie, wczoraj spadła mi cała dekoracja, wszystko, dlatego widzicie, są trochę zmiany. I niestety spadła mi kartka od Asi i nie mogę jej znaleźć. Tamte mi spadły, ale one były podwójne, jakoś łatwo je znalazłam. Odsuwaliśmy łóżko i niestety nie mogę znaleźć, także jest mi bardzo przykro, ale mam nadzieję, że kiedyś ona się znajdzie. Wczoraj mi się płakać chciało normalnie. Andrzej mój wszystko robił, żeby znaleźć tą kartkę. Także dlatego od Asi za mną nie widać kartki. No, tak mi przykro niestety. Była taka śliczna. Dobra, przechodzimy do numerku 8. Może chociaż coś słodkiego nam poprawi humor. Tak jakbyśmy dzisiaj nie mieli wystarczająco słodkiego, może sobie na jutro zostawię. A tutaj jest numer 8. Bo już w sumie to mi się nawet czekolady nie chce, powiem Wam.
Uuu, jajko! Nie wiedziałam, że u góry też będą jajka. Uuu, słuchajcie, mamy jajko niespodziankę. Jej! Jajeczko niespodzianka w numerze 8. Może Wam rano pokażę zabawkę, nie wiem. Kalendarza z bąbelkami nie otwieramy dzisiaj. Coś mi... Aha, bo to są moje światełka. Dobra, idziemy co? Wczoraj mieliśmy produkt Soap and Glory. Jak pamiętacie, była to taki żel myjący do twarzy z witaminą C. Bardzo fajnie się u mnie sprawdził i bardzo mi się podoba. I co? No to przechodźmy. Wczoraj Soap and Glory miało dyszkę, a dzisiaj co będzie miało? Gdzie jest nasza ósemeczka? Tutaj. Będzie coś małego, słuchajcie. Będzie coś bardzo małego. Jak ja lubię te ich mini rozmiary. Ale chyba będzie coś fajnego. Czekajcie. Jest tu napisane Super Eyes. No to można się domyślić, że będzie coś do oczu. I czyżby to był glitter do oczu? Aha, to jest Liquid Eyeshadow w kolorze złota, takiego sylwestrowego, zobaczcie. Też ja nawet nie wiedziałam, że oni mają produkty do makijażu. Jest to bardzo malutki, ale jaki piękny. Ja nie lubię za bardzo w płynie, ale zobaczcie, jaki on jest ładny. Widzicie, jak się świeci? O wow. Ja go bym raczej dodawała nie jako sam cień, tylko na brązowe cienie, na przykład taki odcień. Fajny, mega fajny, bardzo mi się takie coś podoba. Bardzo, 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 także dam 10 punktów znowu, bo ja lubię takie rzeczy, lubię do malowania, lubię, jak się błyszczy. Także tak, jestem bardzo zadowolona i nie mam, albo nie, damy 8. Damy 8 z tego powodu, iż jest to produkt mały. Tak, no to damy 8. Myślę, że to będzie fair. Jakby był produkt pełnowymiarowy, to byśmy dali dziesiąteczkę. Dobra, odkładamy sobie kalendarz z bąbelkami, to nie na dzisiaj. I otwieramy Mark & Spencera. Ja już jak otwieram, to zawsze staram się patrzeć. 3, 18, 19, 15, 24, 13. No i co? 16. O, jest 8. 8 jest w trójkącie. Jest takie lekkie dość. Jest tu napisane The After Party Essential, czyli coś na po imprezie. Tabletki na kaca powinny być. <laughs> Jeżeli po imprezie, prawda? Nie sądzicie? Dobra, później się tym pobawię. I mamy tutaj produkt z formuły, jest Unlimited Slim Cream, czyli krem na sen, hypoalergiczny, bez parabenów i dla każdego rodzaju skóry. Na najlepsze efekty trzeba dawać ten kremik na twarz i szyję, używając małej ilości. Simply rise when you Wake to Revolve, tak, czyli po prostu kremik taki mały na noc, jest tutaj 15 ml z tej samej firmy, który mamy kremik do ust i pod oczy. Także fajnie, tylko że też szkoda, że jest to rozmiar bardzo malutki, bo starczy mi to na 3-4 razy. Także jak był ten krem do ust albo pod oczy, no to nie zużyję tyle co na twarz, jednak nie oszukujmy się. Także troszeczkę tak jestem rozczarowana i myślę, że punktów dostanie ode mnie 6. Tak, myślę, że 6, bo jednak z Glossy Box mieliśmy to większe opakowanie i krem jest naprawdę fajny i on dostał dychę, także myślę, że 6 punktów jak najbardziej dla tego kalendarza. I bardzo szybko przechodzimy do największego kalendarza Glossy Box. I zobaczmy, co tam mamy. On jest taki ciężki, słuchajcie. Nie ma ósemki w pierwszej połowie, także szukamy ósemki w drugiej połowie. I czy wy ją widzicie? O, ja widzę, jest tutaj coś długiego. Uuu, coś takiego w miarę, powiem wam, ciężkiego. Ósemeczka. Ciekawe, co tam będzie. Co to jest? Pro Base Primer Oil z firmy Mua ze złotymi drobinkami, ale to jest taki produkt. Poczekajcie, ja sobie zobaczę, czy tu jest do paznokci i do Was wrócę, żeby Was nie trzymać długo. Kochani, dobrze, że przeczytałam, <laughs> bo ja bym to pewnie na paznokcie dała. Jest to produkt, który jest po prostu primerem nie przed lakierem do paznokci, ale do twarzy ze złotymi drobinkami. Widzicie je tutaj, bardzo fajnie to wygląda. Jestem tego produktu bardzo ciekawa, Wam powiem. Teraz jak właśnie sprawdzałam w internecie, co to jest, to ma bardzo, bardzo dobre opinie. Dziewczyny twierdzą, że ich skóra się nie wysusza w ogóle. Także mega jestem ciekawa tego produktu. I mimo tego, że to jest firma Mua, nie wiem ile to kosztuje, Wy tu już widzicie, to bardzo się z tego cieszę i jest to produkt pełnowymiarowy. Także powiem Wam, że jest to coś nowego, jest to coś ze złotem, co ja lubię i myślę, że dzisiaj naszym zwycięstwem będzie właśnie ten oto produkt. Może nie dostanie ode mnie dyszki, ale mocne 9. Także myślę, że tak będzie super. Mamy produkty do twarzy, w sumie prawie wszystko mam do twarzy. Fajnie, cieszę się, to nie jest, dzisiaj nie są produkty jakieś na pewno wow w ogóle, ale są naprawdę fajne i Wam powiem, że póki co naprawdę się cieszę z tych kalendarzy, które mam.
Póki co, nie licząc produktów, które dostałam dzisiaj w kalendarzu, wartość kalendarza z Mark & Spencera to jest 81 funtów. Wartość kalendarza z Glory, Soap and Glory to jest 21 funtów i z Glossy Box jest to 84 funty. Także wszystkie kalendarze poza Soap and Glory już mi się zwróciły, a to jest dopiero po 7 dniach, no bo dzisiaj mamy 8. Także opłacało się? Chyba nie muszę więcej mówić. Oczywiście, że się opłacało. Także ja już kończę. Wyszedł mi dzisiaj krótszy vlog. Na szczęście jutro będzie może jeszcze krótszy, mam nadzieję. Życzę Wam cudownego wieczoru, cudownego poniedziałku, świetnego tygodnia. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to proszę zróbcie to właśnie teraz, bo dzisiaj sprawdzałam swoje statystyki i jest bardzo dużo ludzi, którzy mnie oglądają, ale nie subskrybują, także Was to nic nie kosztuje, mi sprawia mega wielką radość, także ten przycisk to subscribe wciśnijcie, dzwoneczek też jest mile widziany, każda łapka w górę i w dół oraz każdy komentarz. Buziaki, spokojnej nocy.